No hej, dzisiaj chciałabym opowiedzieć o plusach i minusach mojej pracy, czyli pracy jako stewardesa i na wstępie chciałabym zaznaczyć, że to, co będę mówić, to będzie moja subiektywna opinia na temat tej pracy. No, czyli też tutaj warto pamiętać, że to, co dla mnie jest plusem, dla kogoś może być minusem i na odwrót, więc jeżeli macie jakieś inne zdanie w danej kwestii, to możecie dać znać mi w komentarzu, ale ja tutaj będę podawać swoje opinie. I myślę, że zaczniemy od plusów. Pierwszym plusem, myślę, że takim najważniejszym, którym kierują się osoby wybierające tę pracę, to jest możliwość zwiedzania świata. No i oczywiście wiadomo, to jest bardzo ważny aspekt i też nie jest on spełniony w każdej linii lotniczej, bo są takie linie, które latają tylko w te i z powrotem, tak zwane turnaroundy. No i wtedy, to wiadomo, raczej widzi się tylko głównie lotnisko i nie ma się możliwości zwiedzania. A w mojej linii na szczęście ta możliwość zwiedzania jest. Akurat dla mnie to było dosyć ważne, żeby taka możliwość była. No i myślę, że to jest taki największy plus tej pracy, że po prostu pracując niecały rok udało mi się odwiedzić 3 nowe kontynenty i zobaczyć po prostu mnóstwo miejsc na świecie, których gdyby nie ta praca, nie miałabym w życiu możliwości zobaczenia w tym wieku, więc za to jestem niesamowicie wdzięczna. I to jest taki plus, który na pewno przeważa wszystkie minusy, które później wymienię. Kolejnym plusem są dobre zarobki, biorąc pod uwagę fakt, że nie trzeba mieć do tej pracy ani żadnych ukończonych studiów, ani konkretnych kwalifikacji czy doświadczenia. No więc właśnie jak weźmiemy to pod uwagę, to te zarobki są całkiem dobre. Jeżeli chodzi o konkretną kwotę, no to możecie ją poznać, idąc na dzień otwarty danej linii lotniczej, bo w każdej linii lotniczej te zarobki są inne, ale raczej z reguły są całkiem dobre. Następna rzecz to to, że ta praca jest po prostu ciekawa, codziennie robi się coś innego, codziennie lata się w jakieś inne kierunki, pracuje się codziennie z nowymi ludźmi, więc poznaje się też dużo ludzi, to też jest kolejnym plusem. Rozmawia się tak naprawdę z osobami różnych narodowości, no bo latają z nami pasażerowie z całego świata i myślę, że to jest bardzo fajne, że mimo, że ta praca niby codziennie wygląda tak samo pod tym względem, że w samolocie robimy te same czynności, to jednak każdy dzień jest inny i każdy dzień się jakoś od siebie różni. Kolejny plus to jest całkiem sporo czasu wolnego i jeżeli mówię o czasie wolnym, mam też na myśli po części dyżury, mimo że oczywiście to nie jest czas wolny, to jest czas pracy, w którym musimy być w domu. Jednak wiadomo, że nie ze wszystkich dyżurów się zawsze leci, więc wiele z tych dyżurów można przeznaczyć sobie na jakieś porządki w domu, na jakieś takie czynności, które po prostu robimy ogólnie w domu. Ja na przykład studiuję online, więc dla mnie takie dyżury to jest okazja, żeby sobie nadrobić jakieś wykłady czy ćwiczenia ze studiów, no bo przecież w każdej chwili jakby do mnie zadzwonili, mogę po prostu zamknąć laptopa i tyle. Tak samo ze sprzątaniem w domu czy jakimiś tam innymi obowiązkami domowymi możecie po prostu w każdej chwili przestać i jechać do pracy.
No ale oczywiście jakby nie mówię, że to jest czas wolny, no bo teoretycznie nie jest, ale można powiedzieć, że często jestem w domu. No i plus dużo dni wolnych, może poza sezonem, bo w sezonie to tych dni wolnych jest zazwyczaj taka minimalna ilość, czyli około 8-10 dni wolnych, ale poza sezonem to nawet czasami jest 12-14 dni wolnych, więc rzadko tak naprawdę się chodzi do pracy, rzadko się pokonuje tą drogę z domu do pracy, bo może ogólnie tych dni w pracy jest więcej właśnie przez te dyżury czy jakieś pobyty, ale jakby rzadko się do pracy jeździ, o, może w ten sposób. Kolejna rzecz to w mojej opinii cenne doświadczenie. Myślę, że taką pracę warto sobie do CV wpisać i będzie ona dobrze postrzegana, no bo jednak jest to praca, która ma jakiś tam, może teraz już mniejszy niż kiedyś, ale jednak nadal jakiś tam swój prestiż, jest dla wielu ludzi ciekawa i myślę, że w CV taka pozycja będzie przyciągać oko rekrutera, jeżeli w przyszłości będziemy szukać innej pracy. I ogólnie tych plusów jest dużo więcej i mam tutaj wypisanych nawet więcej, ale nie chcę, żeby ten film trwał pół godziny, więc myślę, że podzielę ten film na dwie części i w kolejnej części powiem o kolejnych plusach tej pracy, a teraz przejdę do minusów. To dla mnie chyba największym minusem jest nieregularność tej pracy i wiem, że dla niektórych to jest nawet plus. Niektórzy wolą właśnie pracować nieregularnie niż od poniedziałku do piątku. Dla mnie jest to dosyć spory minus jednak, bo ciężko sobie coś zaplanować. Ciężko zaplanować sobie z wyprzedzeniem jakieś wyjazdy, wakacje. Oczywiście można złożyć prośbę o urlop, ale mam na myśli to, że w takiej normalnej pracy raczej wiemy, które dni mamy wolne i zwykle są to weekendy, więc możemy sobie zaplanować weekend tak naprawdę nawet za pół roku. A tutaj w tej pracy jest ciężko, no bo w weekendy często się pracuje, tak samo święta, no i to jest dla mnie spory minus. Kolejnym minusem jest wpływ tej pracy na zdrowie i tutaj mam na myśli zmiany ciśnienia, suche powietrze w samolocie, jakieś promieniowanie, jak na przykład na trasie polarnej do Tokio, czy też różne strefy czasowe, które też na pewno na to zdrowie wpływają, bo po prostu ma się nieregularny sen. O nieregularnych porach tak samo się je, co też często wpływa na to, że na przykład się w tej pracy często tyje, bo czasami jemy śniadanie o 4 nad ranem, czasami jemy śniadanie o 15 polskiego czasu w innej strefie czasowej, czasami o 2 w nocy, więc tak naprawdę to są bardzo różne pory i ma to na pewno jakiś wpływ na organizm również. I też to, co się wiąże z tymi zmianami stref czasowych, to też jest ciągłe zmęczenie. Ciężko jest sobie wyrobić taki naturalny rytm snu, bo organizm po prostu nie ma czasu, żeby przyzwyczaić się do jakichś określonych pór snu, tylko co chwilę te pory snu są zmieniane Przez co później jak mam kilka dni wolnego w domu, to zdarza się tak, że chodzę spać o 3, wstaję o 12, albo idę spać o 20, wstaję o 5, bo po prostu ciężko mi jest ten tryb snu jakoś tak unormować. No i też myślę, że to nadal wiąże się z tym punktem wpływu na zdrowie, no bo na pewno nieregularny sen ten wpływ na zdrowie również ma. Kolejny minus to jest trudność w nawiązywaniu relacji, mimo że pracujemy codziennie z innymi ludźmi i poznajemy bardzo dużo ludzi w tej pracy, to jednak ciężko jest się jakoś tak zaprzyjaźnić, dlatego że robimy, wiecie, na przykład lot w te i z powrotem, pracujemy jeden dzień, no i później szansa, że się spotkamy jeszcze raz, jest tak naprawdę dosyć mała, no bo w naszej firmie pracuje bardzo dużo ludzi, więc często jest tak, że się leci z jedną osobą i później już przez parę lat się jej tak naprawdę nie widzi, więc tutaj ciężko jest nawiązać jakieś takie głębsze przyjaźnie, może podczas pobytów. Na pewno jest to trudniejsze niż w takiej zwykłej pracy, gdzie codziennie się przychodzi i spędza czas z tymi samymi pracownikami. Kolejna sprawa to jest płacenie tylko za godziny w powietrzu, czyli od uruchomienia do wyłączenia silników. Stewardesy chyba z tego co wiem w żadnej linii lotniczej na świecie, no może tutaj przesadzam, bo nie wiem, nie sprawdzałam w każdej linii na świecie, ale w większości linii mają płacone tylko właśnie za ten czas w powietrzu, czyli wszelkie opóźnienia, jakieś odwołane loty i tak dalej, to nie jest po prostu płacone. Oczywiście mamy swoją podstawę i mamy wypłatę stałą, którą otrzymujemy zawsze, niezależnie od naszych godzin nalotu, ale jednak no, naszą główną częścią wypłaty jest ten nalot, więc jak na przykład pasażerowie są zdenerwowani na nas, że mamy 3-godzinne opóźnienie, no to tak samo trzeba zrozumieć, że my też jesteśmy zdenerwowani, no bo nam nikt za te 3 godziny dodatkowe w pracy nie płaci. No i też z tym punktem wiąże się właśnie to, że wypłata jest zależna od nalotu i dla mnie też jest to minus, no bo jeżeli w danym miesiącu jest mniej nalotu, to jest mniejsza wypłata, więc też tak naprawdę w ciągu roku ciężko jest przewidzieć, jaką wypłatę będziemy mieli tak konkretnie. Wiadomo, że tak mniej więcej można to określić, ale w sezonie ta wypłata zawsze będzie wyższa, bo po prostu nalot jest większy, poza sezonem będzie niższa. Nadal, jak dla mnie, na moje standardy jest ona dosyć wysoka i całkowicie mi wystarcza, no ale ciężko jest to przewidzieć czasami, jak się odwoła jakiś jeden lot typu long haul, czyli te loty do Stanów czy do Azji, no to tak naprawdę spada bardzo duża część nalotu, a z tym bardzo duża część wypłaty. I ostatnim minusem, o którym chciałabym dzisiaj powiedzieć, ale ogólnie też mam ich tutaj więcej, to jest to, że trzeba mieć zawsze makijaż, paznokcie i ogólnie wygląd, ubiór zgodny z dyscypliną mundurową.
A jest to minus dlatego, że jednak zawsze trzeba o tym pamiętać, żeby mieć te paznokcie zrobione, mieć staranny makijaż, ubiór i tak dalej. I u mnie chyba największym minusem są właśnie te paznokcie, bo czasami gdzieś mi ten lakier z paznokci odpryśnie. Ja na szczęście robię paznokcie sama, więc mogę sobie to szybko poprawić. No ale zdarza się tak, że chcę już iść spać i nagle patrzę na paznokcie i widzę, że nie mam na jednym paznokciu połowy lakieru, bo gdzieś mi w ciągu dnia odprysnął. No i muszę sobie szybko jeszcze te paznokcie przed snem robić, bo wiem, że po prostu do pracy muszę je mieć zrobione. I wiadomo, no ogólnie w większości prac raczej wypada jest mieć ładnie zrobione paznokcie, albo można w ogóle nie mieć lakieru. No ale jeżeli już te paznokcie robimy, no to wiadomo, że głupio by było przyjść do pracy z połową paznokcia obdrapaną, ale tutaj jest na to kładziony bardzo duży nacisk i no nie ma takiej możliwości, żeby pójść na lot na przykład bez jednego paznokcia pomalowanego, tak, no to jest taki przykład. No i wiadomo, że do tego można się przyzwyczaić, ale też to robienie paznokci ciągłe na przykład u mnie wpływa na to, że one się bardzo szybko łamią i są już w bardzo złym stanie, no bo ciągle robię sobie te hybrydy, ciągle je spiłowuję, robię nowe i te paznokcie nie mają w ogóle czasu, żeby się zregenerować, bo zazwyczaj no, nie mam tygodnia wolnego, tak, żeby sobie chodzić bez pomalowanych paznokci, więc one są na razie w bardzo słabym stanie, więc mam nadzieję, że uda mi się trochę jakoś je odbudować. Może jak ktoś, kto właśnie robi paznokcie i się na tym zna, ogląda ten filmik, to może mi dać znać w komentarzu, co zrobić, żeby te paznokcie nie były takie słabe i łamliwe. Może jakieś odżywki pod hybrydę, nie wiem, czy jest coś takiego. No ale jak wiecie, to dajcie znać. I to by było na dzisiaj na tyle. Tak jak mówiłam, mam jeszcze więcej tych plusów i minusów wypisanych, więc jeżeli chcielibyście ich więcej poznać, to dajcie znać w komentarzu. Chętnie nagram kolejny filmik na ten temat. Jeżeli macie jeszcze jakieś pytania do tego, o czym powiedziałam w dzisiejszym filmiku, to zadawajcie je w komentarzach. Postaram się na wszystkie odpowiedzieć. I też myślę, że warto zaznaczyć, że mimo tych wszystkich minusów, które wymieniłam, jednak te plusy zdecydowanie przewyższają nad tymi minusami i nadal uwielbiam tę pracę i po prawie roku mogę powiedzieć, że na pewno zostaję na dłużej. Jeszcze nie wiem na ile, więc tutaj nie będę się deklarować, ale na pewno będę przedłużać umowę i zostanę na razie na dłużej, no bo pokochałam tę pracę, co się zdarza bardzo często, że ktoś przychodzi na chwilę i zostaje na dłużej i zobaczymy, ile to u mnie potrwa. Więc jak macie jeszcze jakieś przemyślenia na temat tego filmiku, dawajcie znać w komentarzu. Dzięki za obejrzenie i cześć!